Mówię wam, skały dalej tam są.
Taki żołnierz nie czegoś tak cennego.
Są małe jak dziecko w ciemnej strefie.
Kupujesz tę historię o tym nowym gościu?
Tam widziałem, jak się wspinał na wieżę.
A dość mam już tego. Go dorwali. Nigdy czegoś takiego nie
Nie mam pojęcia, co teraz będzie. Nie mam bladego pojęcia.
Staruszek pokazał, na co go stać. A odkąd się do radia, podobno mówi. A jak Frank zamknie kantynę i zostanie D J-em? Cokolwiek się stanie, Frank nam powie. Pewnie w kółko będzie
Wróćmy do środka i coś wypijmy. Idź.
Mieliśmy szczęście, że bomby ominęły kantynę.
Jeżeli macie rannych, w rybim oku czekają leki oraz żywność. Dajcie nam znać przez radio, albo wywieźcie flagę na budynku. Nocni biegacze wrócili.
O, Frank!
Aiden, jesteś cały?
Frank, jeśli idziesz do twierdzy, to ja idę z tobą.
Młody, przestań. Usiądź i posłuchaj mnie. Ocaliłeś wielu ludzi. Gdyby nie ty, nie zdołałbym nikogo ostrzec, ale nie powinieneś brać w tym udziału. Tu nie chodzi o Waltza. Stawka jest zbyt wysoka.
Co masz na myśli?
Słuchaj, powiem ci, ale to musi zostać między nami, jasne?
Po prostu mów.
Będzie więcej ataków, Aiden. Williams mówi, że większość Central Loop zostanie zniszczona, rozumiesz?
To ma być groźba czy kłamstwo?
Nie dowiemy się, dopóki z nim nie pogadamy.
A jeśli to pułapka?
Aiden, posłuchaj. Na początku pandemii Villedor było jednym z dwudziestu miast odizolowanych przez Gierę. Wiesz, ile z nich zdołało dotąd przetrwać? Żadne. Poza naszym. Zbombardowano je, kiedy wirus wymknął się spod kontroli. Villedor ocalono, bo ktoś przerwał naloty. Sądzę, że to był Williams.
Nie ufam rzeźnikowi ani Waltzowi, Frank. Chcę iść z tobą. Jeśli coś pójdzie źle, przyda ci się wsparcie.
Okej. Wiem, że cię nie powstrzymam. Pójdziesz z nami, ale masz robić, co ci mówię. Zrozumiałeś? Aiden! Aiden!
Kurwa! Coś się z nim dzieje!
Spadajmy stąd!
Ja nie wiem! Przemienia się!
A! Odpierdol się! A!
Aiden! Hej! Nie możemy dłużej czekać. Musimy ruszać! W porządku? Otwieraj! Renegaci będą tu lada chwila. Hej, nic ci nie jest?
A, przeżyję.
Napij się. Na pewno wszystko gra?
Jest okej. Będzie okej.
Nie wiedzą?
O następnym ataku? Nie, nie wiedzą.
Zamierzasz im powiedzieć?
Jeśli dogadamy się z pułkownikiem, nie będę musiał.
A jeśli nie?
To jutro już będzie po nas. Tak czy siak zasłużyli na imprezę. Chodźmy po Juana. On też świętuje.
Ale z Franka to jest przystojniak.
Gdzie Matt? Jest już? Czy modnie się spóźni?
Jest na górze. Czeka.
To chodźmy.
Aiden, stary, fajnie, że żyjesz.
Ty też, Nikolas.
Stary, gdyby nie ty, byłoby już po mnie. W sumie to wszyscy bylibyśmy martwi. Na razie, amigo.
Każdemu powtarzam, że musimy szykować się na zimę.
Ej, Matt, wszystko w porządku?
Zjebany pomysł. Co jeśli to zasadzka? Musimy zaatakować skurwysyna, zanim spali miasto do gołej ziemi.
I dlatego mamy przejebane. Ten pojeb pogorszy już i tak złą sytuację.
Dosyć! Williams mówi, że rakiet jest więcej. Skoro to wie, może umie je powstrzymać. Ponieważ wspaniałomyślnie zgodził się z nami pogadać, ładnie się wszyscy ubierzemy i grzecznie udamy się na jego małą wysepkę. Ruszaj dupę, Matt!
Tylko jeśli mu dokopię.
Idziemy na rzeź.
Porwał go zarażony. Tak, niepotrzebnie kusiłem.
Hej, Aiden.
Nie idziesz?
Trochę sporo się ich tam kręci. Dam sobie rękę uciąć, że Matt to zjebie. Gwaran kurwa tuje. Masz plan B?
Coś wymyślę.
A jeśli on coś wymyśli?
Nie martw się tak.
A co mam do roboty?
Frank!
Kurwa, wiedziałem!
Nikt nie zdoła przechytrzyć stróżów prawa.
Zatrzymać ich! Nie odpływaj, Frank. Złap tych skurwieli, zostanę z nim.
Co się stało?
Co się stało? Postrzelili go renegaci. Gdzie byłeś?
Aiden!
Nie ruszaj się.
Aiden!
Łap to auto, bo nie dotrzesz do rzeźnika.
Nie zostawię go.
Strzała jest zatruta, nic tu nie poradzisz. Miałem rację, to była pułapka. Weź to, w ciężarówce jest lokalizator. Nie pozwól im uciec!
Cokolwiek się stanie. Obiecaj, że będziesz za wszelką cenę chronił Lawan. Obiecaj!
Obiecuję, Frank.
O, kurwa mać. Margaret mogłaby pomóc. Przekaż jej to.
Nie, jak zostawisz auto, rzeźnik nie odpowie za zabicie Franka.
Chcesz ocalić Franka? To leć!
Zdobędę to antidotum.
Łap to auto, słyszysz? Łap je!
Aiden? Jesteś tam? Co się dzieje? Aiden!
Zaatakowali nas. Frank oberwał. Zatrutą strzałą.
Czy on...
Wyliżę się. Idę do zielarki po antidotum.
Idę do rzeźnika. Zabiję tego jebanego mordercę.
Nie, Lawan, idź do Franka. Potrzebuję cię.
Nie mam wyjścia.
Zostaw rzeźnika i Waltza mnie. Zajmij się Frankiem.
Dobra. Dorwij ich. Za Mię i za Franka.
Za Mię i za Franka. Pomocy! Przyjaciel! Renegaci go otruli!
Spokojnie. Pokaż mi tę truciznę.
No i... Margaret!
To na pewno sprawka renegatów?
Tak! Dlaczego pytasz?
Aiden, masz antidotum?
A jeszcze nie, ale...
Ta trucizna jest cholernie silna. Frank już długo tak nie wytrzyma.
Muszę szybko dostać antidotum.
Podaj mi słoik. Ten z zielonymi ziołami w środku.
Czujesz? Ten sam zapach. Renegaci używają kurary. Jest bezwonna, nie ma gorzkiego zapachu jak to.
Po prostu powiedz, co mam znaleźć.
To jest święty fiołek. Jego działanie neutralizują zioła wodne. Potrzebujesz pięciu ziół, żeby stworzyć odtrutkę. Rosną pod wodą w pobliżu. Przed podaniem wymieszaj je z tym.
Opada z sił, Aiden!
Mam antidotum. Zaraz będę.
Masz to?
Tak, mam.
To dawaj.
Aiden, obiecałeś mi coś, pamiętasz?
Dotrzymam słowa bez obaw.
Odsuń się. Wypij to. Okej. Dawaj. Dawaj.
Frank? Frank? Nie, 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 nie! Frank, błagam! Walcz, ty draniu! Walcz! O, kurwa! Jezu! Wróciłeś, Frank, już dobrze, spokojnie. Oddychaj, okej, okej. Odetnę Williamsowi fiuta i wsadzę do gardła.
Znachorka coś mi powiedziała.
Co?
Podobno renegaci nie używają takiej trucizny.
A jednak.
Mieliby zabijać Franka, skoro Williams chciał gadać?
Bo to było kłamstwo. Idę do twierdzy.
Na pewno nie z tą raną. Ktoś powinien z nim zostać, Lawan.
Dobra, poproś Jacka o pomoc. Wie, jak wejść do twierdzy. Aiden, nie spierdol tego.
Mówisz, masz.
Czasem sobie myślę, przed tym wszystkim łatwiej było wierzyć.
Jack, Lawan mówiła, że masz dojście do twierdzy.
Wejdź na dach, Aiden. Będzie ci łatwiej namierzyć sygnał z furgonetki. Przekupiłem kierowcę renegatów. Będzie na ciebie czekał. Przemyci cię do twierdzy.
Kim on jest?
Kimś, kogo łatwo kontrolować. Zobaczysz.
I nie zatrzymałeś go wcześniej?
Chciałem, skurwiel spanikował po strzelaninie. Na szczęście mamy nadajnik. Idź na dach, zanim sygnał zaniknie.
Matt! Mam sygnał!
Dobrze, tak trzymaj, Aiden. I trzymaj się dachu. Nie zgub go!
Jack, sygnał zanika!
Nie biegaj po ziemi, bo go kurwa zgubimy. Trzymaj się dachów.
Jack, zaraz go zgubię! Sygnał znowu zanika!
Nigdy nie nauczę się tego języka.
Trzymaj się dachów, Aiden. Bez furgonetki nie dostaniemy się do twierdzy.
Women, sheep,
Tu jesteś.
Wejdź do twierdzy i opuść przegrody. Kiedy poziom wody spadnie, wprowadzimy naszych ludzi.
Tak, mam ją! Ciężarówka jest w budynku.
Dobra robota. To pewnie kryjówka renegatów. Znajdź kierowcę, ma na imię Steve i dostań się do twierdzy.